Yo, hej, hello, siemanko. Wbiliśmy tysiąc subów i dzisiaj testujemy elipsę, niejak, czasami zwanego Furaska. Mhm. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Klikniecie subskrypcję, łapkę w górę, a jeśli będziecie to oglądać na telefonach, to podbijecie. To mi się coś wydawało, że z tym butem nie tak. A my tu już lecimy, jak widzicie, w końcu stać nas na nową postać, jaką jest Elipsa. Zaćmienie jest niesamowite. Teraz zbieramy na tego skina dla Shrimpo. Co to jest? Dobra, potem Elipsa. Skin, na który na pewno będę zbierał pod koniec, to ten skin, bo mi jakoś dziwnie nie pasuje. Chyba ten skin, bo teraz jest jakoś taki brzydki. I o, ten akurat jest mega ładny. Ten. I może ten? Nie wiem. Ale w końcu mogę stwierdzić, że elipsę mam już. I naszym celem jest dzisiaj znalezienie blackoutu. Jeszcze będzie kolejny update i jeszcze więcej skinów, a więc... Tak. Nie podoba mi się to. Bo będzie tych skinów za dużo, ja tego nie... Chyba nie będę miał. No chyba, że Q L przedłuży nam ten update i da nam więcej czasu. Lecimy! No, czekamy. To chyba ja tam idę, bo tam... Da. Ruski, ale ja już wolę być z Ruską niż z babką, która nic nie mówi. Dobra, musi być... Um, blackout. Jakie to mamy stery tak w ogóle? Mhm. No nie jest za dobre. No, nie jest ani złe, ani dobre. Takie w sam raz. Ani rybiki, ani Soulvestera Mastery dalej nie mam zrobionego. Więc trochę słabo. No a jesteśmy. Ga, ga, ga. Ten run nie może się udać. A to, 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 to.
Nie, nie odpalaj mi Minecrafta. Czemu tu się Minecraft nagle odpalił? Czemu zostały tylko dwie osoby? Naprawdę, co się dzieje z tymi ranami? Zawsze, że zawsze zostały tylko dwie osoby, no. Ja nie mogę. Welcome to Brushy Blanche Studio. Sklep. Nic nie chcę sobie kupować ze sklepu. Do kiełbasa. No ja chcę nic kupować z tego sklepu. O! Odpalaj się! Trzeba zapauzować. Jej! W końcu, widzowie. Po wie wielu godzinach szukania teamów w końcu mamy team. Co to jest? Co tu się... Czemu to jest... Co to jest w tej kajzerce? Kajzerkę popsuli. Dobra. Trzeba zmienić trinkety. Mm. Dobra. Mm. Dobra. Więc dobra, lecimy. Jak ona szybko biega przez ten trinket Poppy. Co się dzieje? Co się dzieje, drodzy państwo? A tego trinketu nigdy nie używałem. Okej, i moim celem jest generalnie przetrwanie blackoutu. I przeżycie jak najwięcej, naj, jak największej ilości pięter. Ale Sylwester chyba był lepszy.
Kajzerka. No nie, no znowu to tu jest. Co nie dodają do tych kajzerek? Jakieś brązowe coś. Nie chcę tego. A, nie stać mnie. A, pięćdziesiąt. Skąd to miałem pięćdziesiąt? siedemnaście. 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 Co się gapisz? Moim zdaniem A to B. Znaczy co? Nom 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 nom. Sorry, trochę mnie odkleja. No szybciej róbcie te piętra, ja nie mogę. Gdzie są te wszystkie maszyny? Co wy robicie? Czy wy zemdleliście wszyscy? Mhm. Co co A robi? No, no super. Get to elevator! Dostańcie się do windy, babiki, bo odjeżdża za pięć sekund. Matko jedyna, do szkoły, szybko, ósma rano. O nie, ja winda odjeżdża, babka nam zakiełbasiła windę, ono. Trochę za dużo wspomnienia. Od kiedy mam dwa serca? Halo, co się stało? Mm. Dostań się do windy. Ty patrz, no nie wiedziałem, że trzeba się dostać do windy. Dzięki za przypomnienie. Statystyki. Nie obchodzą mnie żadne statystyki. W ogóle będzie jeszcze kolejny update w ten poniedziałek, w piątek, gdzie najprawdopodobniej um, skiny dostanie Blood, Louis, Pebble, Poppy, Razzle i Dazzle i Jata, bo one jeszcze nie dostały. Za minutę, ja. Co za minutę? O. Skibidi toilet.
Nowy merch! Jak to nowy merch wyleciał? U G C Items, pokaż. Wiem, że tam nic nie robię teraz, ale co? Serio? Dandy Defen? Ej, no serio, są nowe. U G C utemki! Z naszym furaskiem na okładce! Oh my god! Po tym odcinku pewnie pójdę do psychologa. Wy może lepiej też pójdźcie po tym odcinku. Bo wy, bo wy nie uwierzycie, co się tu dzieje. Ej no. A, trzeba uciekać. Nie skapowałem się. Eclipse. Tak się nazywa nowy tun. W ogóle wiecie, że podobno mm, C G P, C G, nie wiem jak, C G pięć chyba, nie wiem jak to się czyta, ma kolabo z DANDY'S Worldem, że tam jest jego piosenka czy coś tam. Dawaj to. Alfa Wolf to robi! Typ, co to nosem robi, nie no! Przestań to miziać nosem, Elipsa, ogarnij się! Nieładnie taka elipsa.
Kurczę. Pies ekstraktuje maszynę. Wyobraźcie sobie, jakby to wyglądało w prawdziwym życiu. I czemu jeszcze tego nie ma w Dandy's Worldzie? A, czekaj, P B. Darmowy jeden pumpkin. No dawaj mi pumpkina, ty geo! Nie chcę mi dać. Give me back pumpkin! Skin. Skin to zakazane rzeczy. Znaczy co? Siema, e nie, e nie, e nie, e nie, e nie. A Halloweenowe piętro, matko jedyna, trick or trick, trick or trick, trick or trick. Odwala mi to i to już za mocno. Czemu myszka mi wydaje, bym naprawdę to ja... A! Skrap, ty bambiko, ogarnij się! No nie! Okej, obiecuję, że już nie będę. Ale dobra była. Elo. Włączaj to Groundy! Groundy, dawaj, odpalaj muzykę. Ale to DANDY'S World już się powoli zaczyna zamieniać w jakąś taką spółkę międzyświatową. Na początku to była gra, a teraz kolaby dochodzą. Wszystko. Nie. My. Ale to akurat nie. Jak teraz wyglądam, to bym, tylko ja nie, nie jem burgera, tylko kajzerkę. Kajzerka zdrowsza, tańsza i smaczniejsza. Aha. Oba. Ciemne stanie nie pomierają wszyscy. Ja pidududu. Nie potrafię tego robić. Lecimy!
Ależ ona biegnie! Co to jest? Normalnie! Jezus Maria! Zawody światowe Elipsa wygrała! Uuuu! W ogóle Elipsa dostała skina, w którym wygląda jak jakaś sekretarka. Spod kiełbaski. Czemu akurat spod kiełbasy? Podejrzane. Hmm. Nie bijcie mnie. L A. Jak ty to zrobiłeś? Czemu miałem szary łeb przez chwilę? Weź wywalaj sobie to. Robimy maszynę! Uuu. Ale dobra Kaisera. O nie! Trzeba oczyścić! Dzisiaj łapię więcej odklejek niż przeciętna osoba w swoim życiu. Od kiedy mi kajzerki na przykład. O Boże, idę do tego! Halo, Mayday! Mayday trochę za dużo kajzerek! Yy. What? Dobra, biegniemy. Coś jest rybne. To jest moja odpowiedź.
Jeszcze Polska. Nie! Co ja zrobiłem? Aha, nie sprawdziliśmy blackoutu. Kiedyś wam nagram shorta, jak jestem blackoutem w Elipsie. Czy co? Trochę odklejek złapałem, trochę mi się podklejało. Ja was żegnam, zostawcie suba i papa.